E, jak to się pisało? F, friend. Wow! Ej, ty! Ziomek! Ja karabin! Maszynowy!
Black Widow, baby.
Siemaneczko, tutaj Bobix i to jest kolejny odcinku CraftZ na serwerze vertez kropka p l. Obecnie znajdujemy się w ratuszu. Z tego co się dowiedziałem tutaj od K K F-a, jesteśmy w ratuszu. Jest parę osób. Myślę, że mamy z nimi sojusz, bo tak na razie to tutaj tylko z K K F-em, to on mnie tutaj zaprowadził. I dostałem parę itemków, <laughs> mam parę itemków, dużo noży, więc myślę, że nie, nie dednę przez ten czas. Ja sobie tylko ustawię tutaj przez ile, żeby mi się tutaj recordingowało, bo mi się czas nie pokazuje. Dobra, idziemy. K K F, Kasik, wszyscy idą, dobra. Czekajcie, tutaj tędy bezpiecznie zejść. Jest noc. W nocy można najlepiej polować, więc spoko. Idziemy zapolować. Muszę, muszę wiedzieć, kto jest z nami. E, wziąłem sobie Optifine'a, więc jest spoko. Hop. Wow! Kogoś zabiłem! Ej, co się stało? Gdzieś mnie przeteleportowało. Zabito zainfekowanego jeden. Dlaczego mnie przeniosło? Aha, czy jak kogoś zabijam, to mnie przenosi? Okej. Kumam. Kumam trzy, to trzy, okej. Kozacko. Ej, gdzie jestem? Jestem gdzieś... Pomóżcie mi, halo. Czekaj, czy tam ktoś jest? Tam ktoś jest, Kuba. O, luju. Masz, giń! No nie możesz mnie zabić, mam za dużo ekwipunku! Kolego! Dobrze, pięknie. Idź! Idź stąd! Jestem zainfekowany. Wow, dobra, udało się. Zabiliśmy Kubę, który był tutaj nam... No nie chciał nam pomóc. Woda. Nie, dostałem wodę, wezmę ją. Kozacko. To jest taka chyba regeneracja. Bochen chleba. Ej, coś mi się... Coś mi się Minecraft... Nie naboje, ej! Dajcie moje naboje, koledzy. Coś mi się tutaj Minecraft ogólnie psuje od pewnego czasu. Możecie to zauważyć, ponieważ piszecie mi, że strasznie mi zacina wszystko. Slowners, okej, jestem slowners. Muszę coś zjeść, żeby nie być? Chyba nic mi na to nie pomoże. Dobra, jest na razie spowolniony. Przez jakiś czas coś się tutaj zbugowało. Spoko. Nie krwawi, jest ok. Ale zjem coś, wypiję. Yy. Puszka coli, woda. No, nie, handlarz. I dzięki wielkie za przypomnienie, za napisanie mi, dlaczego przed tym nie mogłem e, użyć skupca. Jestem ranny.
O, tam ktoś jest. Stój! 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 Nora! Tamtego, tam, chodź. Chodź, sojusz. Idziemy, Nikola, chodź. Pierwszy raz idziemy z Nikolą, może to jest rzeczywiście Nikola. Bobek? Bobek? Podruba moja? Podruba Bobek? Przepraszam, przepraszam. Chodź tu go. No, przepraszam, Nikola. Tego, jestem slowners, nie mogę go bić. Jestem spowolniony i coś mi się stało. Jak mogę się odslownować? Co zrobić, żeby nie być snow, slowners? Antybiotyki? No e! Nie, daj to! Daj mi to! Ej, oddaj! Oddaj! No. Tutaj mi daj, oddaj to! Ej! No, złodziej! No nie! Zakradziejowanie moich antybiotyków. Morfina. Ty, ty kurde! Co zrobić? Kurde, nie wiem co mam tutaj zrobić. Bandaż nie pomaga. Tylko go marnuję wręcz. Dobra, rany. Nikt mi nie odpisał. Może to jest chyba tylko w terenie, którym jestem. Dobra. O, masakra jakaś po prostu. Dobra, lecimy. Mm, jeszcze popróbuję. Gdzie jesteś? Lekarstwa potrzebujesz. Ja mar- mam morfinę. Torbę z krwią. No, posuń się, oddaj moje antybiotyki. Antybiotyki moje oddaj. Oddasz moje antybiotyki? No. Oddaj moje antybiotyki! No. Mówiłem, oddaj moje antybiotyki, nie chcieliście mi oddać antybiotyków. Dobra, zabito. Antybiotyków i tak nie otrzymałem. Super. Ekstra. No ej, ma, ma, e, e, pff. Minecraft. Nie psuj się, proszę. Gdzie jesteś, lekarstwo potrzebujesz? K K F. E, jak to się pisało? F. Friend. Wow! Ej, ty! Ziomek! Ja karabin! Maszynowy! Ty kurda! Pięknie! Chodź tu. Co się chowasz? Pal się! Ty chamie bezczelny, ja tutaj patrzę, tutaj... Nie można tak. Zginiesz. Pięknie, dobra. Obrzyn, super. Coś mi się dzieje, muszę się uleczyć, ej. Rany. Zjedz. Mam mało H P strasznie. Nie mogę zginąć z takim ekwipunkiem. Trzeba uważać. Gdzie jesteś? Nie wiem. Pomocy!
O kurczę, mam jakieś antybiotyki, mam morfinę. Może morfina mi pomoże. Kurde, ale nie mogę jej nawet użyć, bo ten Minecraft mi się coś psuje. I pomoże. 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 Kurczę. Kurczę, nie wiem gdzie jestem. Masakra, dobra, myślę, że przetrwamy jak... Mam jeszcze chipsów trochę. Lajsi. Kozacko. O, jest odcinek normalnie... Ciężko, muszę mieć antybiotyki. Dobra, zamiast chlebka. Jest! Udało się! Jest! Zwycięstwo! Dobra. Uratowany. Jestem uratowany, dobra. Nie trzeba pomocy. Czemu ty masz kupca? Panie? E. Louis Play. Ty, Louis Play. O, jest amunicja, chipsy, spoczko. Uleczymy się trochę. Cześć Bobix. Siemanko. No teraz mogę sobie spokojnie odpisać, więc, więc wam odpisuję, bo mi piszecie cały czas, że Bobix, dlaczego um, nie odpisujesz, albo że pisałem, że, nagry że, że nie nagrywam, nagrywam. A to jest spowodowane tym, że no nie napiszę wam kiedy nagrywam, kiedy nie, ponieważ wy wtedy się na mnie fokusujecie i nie wiem, jaką, jakoś macie taki hype nagle na mnie, żeby mnie zabić, bo będziecie na odcinku. A to wtedy, wtedy ja już tłumaczyłem, że wtedy takich odcinków nie daję, którzy, na których żyję przez pięć minut i już się nie opłaca później tego nawet wrzucać, bo jest za mały odcinek, ale tutaj miałem jakieś pytanie. Cześć Bobix, pamiętasz mnie z Quake? Tak, pamiętam. Pamiętam dużo ników. Ja gram na jakimś serwerze często, to <laughs> pamiętam te niki, bo one się... Yy, i są stali gracze. To się super. Bo pamiętam, dobra, jest tam ktoś. Dobra, bierzesz ziomek ze mną. Czekaj, machasz mi, machasz mi. Dobra. Machasz mi, sojusz? Chcesz sojusz? Tak? Dobra, okej, spoko. Dobra, weźmiemy sojusz. Jeżeli mnie nie zabijesz, masz tu, żeś przeżył. Ja biorę nóż. Chodź, chodź, idziemy, chodź, sojusz, idziemy. Nie zabij mnie, chodź tamtego bij, chodź, bijemy tamtego. Muchaj! Dawaj go, z dwóch stron! Wow! Atakuj go! Ja mam obrzyn.
Jest! Wow! Masz naboje? Jest. Naboje. Dobra, aj, zabrał mi. Wow! Dawaj go! Tutaj! Kurde! Dasz radę? O nie! O nie! Dwóch zombiaków. Giń. Mam mało H P. I muszę tak zrobić! Wow! Jest niebezpiecznie. Szybko. H P. O, mięsko mi więcej ulecza, super. Dobra, ja tutaj muszę przeczekać, aż mi się może naprawi. Czekajcie, to coś innego się używało. Eee, Sprite. Sprite jest bardzo dobrym napojem. Polecam. O, nie mamy nic, żeby się uleczyć. To chyba było bandażem. Nie bandaż, tylko nasze rany, żebyśmy nie krwawili. Super. Dobra. dwa H P. Czym się zwiększało H P? Torba z krwią? Tak, torba z krwią, okej. Mamy torbę z krwią, super. Dam ją tutaj, żeby jej nie użyć za często. I mięsko sobie tutaj dam. Obrzyn tak. Pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra, jest super. Dobra, au. No aaa! Bobix, nie szarżuj tak. Nie musisz biegać, dobra. Się rozglądaj. Myślę, że teraz nie będzie logowało, bo ja dużo tutaj poprawiłem sobie rzeczy w tym Minecrafcie. Przeczyściłem go jak się dało, odinstalowałem go całego, zainstalowałem ponownie. Eee, tak samo myślę, żeby nie nagrać z teksturpakiem, bo może to coś tam z tym teksturpakiem, więc go zmieniłem teksturpaka. Eee, na, na zwykły Findful. Czekaj, kto to jest? To jest K K F, o, K K F, siemanko, siemanko, dobra, jest, znaleźliśmy się. Mikro. On by chyba z nami w sojuszu. Dobra, super. Pisał coś do mnie ktoś? Nie, nikt nic do mnie nie pisał, super. No, skończyły mi się... Wow, mam naboje! O kurde. Mam naboje jednak, dobra. Myślałem, że mi się nie skończyły, chciałem mu pokazać jakoś, że naboje są zepsute. Dobra, tam jest kolejny zombiak. Jeden go zabił. Za to są punkty, więc ja lepiej sobie wolę wszystkich walić. Pyk. Dawaj go. Pięknie. Wow! Wow! Super. Tam jest kolejny ziomek. Chodź, K K F, chodź. Ale on lata! Tak? Kurczę, cofa mnie to. Chodź tu! Chodź tu, chamie bezczelny, chodź! Chodź, chodź, chodź. Dawaj. Skończyły ci się. Pięknie! Uuu!
Ty kurde! Bum, bum dostałeś. O! Leją się! Ty, kozak! Dawaj go! Dawaj go! Kozak! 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 Nie kozakuj mi tu! Go! Ło, prawie go z obrzyna! Ziomeczka, dobra. Ah! Pięknie uratowaliśmy. Daliśmy radę, super. Brawo, brawo. Zjem mięska trochę. Krwawisz? Ja nie mam bandaża. Nie, nie krwawisz, dobra, jesteś... Działasz, działasz, okej. Idziemy. Słuchajcie, stamtąd przyszliśmy, to idziemy, może tędy pójdziemy dróżką. Nauczyć cię grać. No to potem się jakoś spykniemy, spoko, K K F, czekaj, może to napiszemy. O, o, jest ziomek, jest, ktoś tam idzie. To jest... Bobek! Bobek! Podrubo! Tutaj będą myśleć, że... To jest jakieś takie, coś się chciało zaśmiać ze mnie. A Bobek to jest obraźliwe słowo, to jest takie zdrobnienie mojego niku, kurna. No co to jest za krowa? Co ona robi? Co to jest? Wow! O, fajne, fajne. Takie rzeczy tutaj nie wiedziałem. Tutaj dawno nie grałem w tym trybie, bo był on wyłączony. Jest nadal w fazie testu, więc spoko. Eee, dobra, lecimy. Patrzcie, żyjemy, jeszcze nie umarliśmy ani razu, to jest kozacko. Mamy sojusz. Jest ogarnięty ziomek. Jest sojusz. Jest super. Dobra. Hop. Dobra, mogę mu odpisać? Mogę mu odpisać. F K K F E Pot, E potem na tysy. Co, nie mogłem mu napisać? Dobra, trudno. Trudno się mówi. Teraz to jakoś tak trudno, żeby mnie ktoś nauczył grać. Jak, jak nagrywam, prawda? Um, ja wsze, wszelkie pomocy w graniu y, przydadzą mi się. Patrz. No patrzeć. Gdzie ty jesteś? Wow! Słodka! Nie ma sojuszów. O ty. Co? Gdzie patrzyłem? Nie było cię. Panie, coś ty pan. Dobry. Kurde, zniknął. Miał Invisible'a. Fajne, fajne. Dobra. Pyk. Pyk. Tutaj nic nie ma. O, bardzo dobre, bardzo dobrze.
Super. Pyk. Zastopuję sobie, żeby mi tutaj nie pikało, bo wiem, że już się zakończy nagranko. Dobra. K F, lecimy, dobra, super. Więc przetrwaliśmy. O, mamy pole tutaj, kurde, jakichś wielkich tych. A nie możemy nic zebrać, dobra. Znaczy, e, co to się stało? Ło! Ło, księg, mnie wystraszyłeś. Stary, a mnie wystraszyłeś. O, usiadł na mnie, czy co on zrobił? Dobra, ej, jest full ludzi tutaj, że nie da się już wbić, a kurczę... Ciężko kogoś znaleźć, tak pokampili. Dobra, jesteś? Jesteś, super. Ja wam dam, koledzy, ja wam dam. Ja wam dam. Nie ma nikogo, ale patrzcie, pobiliśmy. Ostro, ostro pobiliśmy. K K F jest tędy. Myślę, że oni gdzieś mogą być koło ratusza. Koło ratusza było dużo osób, którzy... Ee, tam byli z nami niby w sojuszu. Nie pamiętam... Kto? No chodź, tędy, tędy. Oni się pochowali wszędzie. Bobik spadł. Żyje nadal! Proszę mnie tutaj. Żyje nadal. To jest rozgryweczka, która jest naprawdę bardzo fajna i emocjonująca. Hop, hop. Dobra. Kozacko. Dobra. O! Jest jakaś klepa, co się tu dzieje? Dobra. Nie strasz mnie, kolego. Nie strasz mnie. Dobra, jeszcze takie info pod koniec, będziemy kończyć. E, oświetlenie jest o, za mną z tyłu, jak mogliście zobaczyć na odcinku z C S A. Em, mam tło, ogarnąłem sobie tło, jest tło. Dobra, pięknie palisz się. Jest tło. Jeszcze jest kwestia czekać, żeby typ od y, dojazdów tych takich kurierowskich y, przywiózł mój softbox, który sobie zamówiłem, więc powinno być lepiej być oświetlony razem też za mną trochę, a nie tylko na mój ryj. Ale myślę, że tutaj ryj jest bardziej ważniejszy niż to całe z tyłu, jak to wszystko wygląda. Ale wiecie, ogarnę sobie tak z tyłu, żeby e, to wyglądało jakoś. A nie, żeby było takie jednolite, o to mi się rozchodziło, żeby było jednolicie, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Mm, i tyle. Jak tam się coś na przykład za mną będzie działo w pokoju czy coś, to wy już tego nie widzicie, tylko jest ten obszar taki dotąd. What the fuck? Co to jest za dźwięk?
Kozacko. No i, i w razie czego, żebyście tam nie pisali mi, że, że kamerka jest do dupy czy coś takiego. E, jak mówię, staram się, lecimy już tak z koksem, już żeby wiecie, to jest tu, kurczę, tło z tyłu, tutaj jakąś lepszą kamerkę już sobie tu ogarnę. Ym, bo jakaś lepsza jakość, wszystko super spoko, oświetlenie, to trzeba poczekać, aż przyjdzie. Więc, więc wiecie, nie można wszystkiego, nie od razu. E, Rzym zbudowano? Nie pamiętam, nie znam tych przysłów wszystkich, przysłowi. Dobra, tutaj jest ten ratusz cały niby, okej, jest kozacko, tam jest K K F, spoczko. To jest ratusz, oni tam się tutaj chowają, dobra. Więc wiecie, wszystko na, na, na spokojnie, trzeba poogarniać. I myślę, że będzie spoko. Okej, jesteśmy z punktu wejścia, jesteśmy na punkcie wyjścia, idziemy na ratusz i kończymy odcinek, więc jeżeli się podobało, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, ale jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, wow! Obrzyn! Pięknie! Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, to piszcie, piszcie. Ło, ty! Mucha, jaj, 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 jaj! A bo ja go zabijam, on się teraz mści. Znowu się zabiłem! Nie! Nie! O! Deadnąłem na sam koniec, więc... A, god, deadnęliśmy. Więc akurat dobrze, bo się skończyło. Akurat wychodzimy, więc nie chciałem zostawiać tych rzeczy i tak ich miałem wyrzucić, więc jest spoko. Dobra, jeżeli chcecie więcej odcinków, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie dalej i pamiętajcie, że, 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 że wszystko będzie na razie ogarnięte i żeby tutaj nie hejtować za dużo. Pozdrawiam. <laughs> Pozdrawiam, pozdrawiam. Jak mogę, to pozdrowię, jak mogę, to odpiszę. Tu e, Rzym zbudowano, czy jakoś to tam było, jeżeli się pomyliłem, to bez hejtów też proszę. Mm, bo ja to ja, ja się lubię mylić, ja zawsze lubię coś przekręcić, więc jest spoko. E, no, bez przedłużenia. No i cześć, hejos.
You can call me stupid. Yes, you can call me sheep. You can say I'm lazy. You can say I'm weak. You think that using her would get to me. And if you're right, then you're in trouble deep. 'Cause I won't break, no, I know I won't weep. You're in trouble deep.